Dobra.
That's it.
Zobaczy, zobaczymy, co się stanie.
Let's put you back where you belong.
Ulala. Widzicie, ile mam totemów?
What's happening?
Co się dzieje? Co się kurwa dzieje? O! Masz pięć sekund na zostawienie subskrypcji i łapki w górę pod tym filmem. Jeśli to zrobisz, napisz komentarz zrobione, a dodam ci do następnego filmu i przypnę tobie serduszko. Siemanko, siemanko, witajcie, z tej strony WujekMelek, a to jest kolejny odcinek z Far Cry'a sześć. Witajcie, witajcie moi kochani. Gdzie ja się znajduję? No gdzie? Mam taką poboczną misję, tutaj jest oczywiście relikwia triady Mimo Abosiego, coś takiego. Eee, tu jest taka znajdźka, już jestem praktycznie w środku, ale już tak sobie wchodziłem tutaj pomalutku do środka i tak no, bardzo mnie zaciekawiło to, bo po prostu mam jeszcze takie zadanie. Eee, to się chyba nazywa zadanie, jak to się nazywa, nazywa zadanie, już wam mówię. Eee, jest to taka dodatkowa operacja. O, błogosławieństwo triady. I tak mi właśnie się skojarzyło, że coś tu może się fajnego dziać, więc to nagram. No i pogadam się z wami. Ogólnie tu mamy jakieś drzewko dziwne. Jest tu ta artefakt. Zabieramy to. Pierwsze wrażenie, może skrzynkę. Tu jest ta znajdźka. Tak jest.
Mimo Obosi, Oluwa of wind, trickery, and luck.
Dobra.
Could always use more of that.
No tak, dobra, Dani. Lecimy? Albo nie lecimy? Co się tu dzieje się? Aha, no tak. I to by było na tyle, tak? Yy, czy nam coś to dało? Zanieść relikwię do jaskini. O, widzicie? Dokładnie tak. Mamy teraz tutaj, yy, wykonałem sobie to już prawdopodobnie jak zbierałem inne tam nagrody, takie ukryte skarby, to po prostu pozbierałem te artefakty i teraz mam dokończyć tylko misję na tej pierwszej wyspie, co mam nadzieję, że pamiętacie. Tą malutką wysepkę, gdzie tutaj pierwsze moje były wyprawy i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że to pamiętacie. To był mój początek. A teraz się udajemy w jakieś, no, w jakieś tutaj miejsce, tylko nie wiem, jak tam zejść. Pewnie tak. Szampanka już tam na mnie czeka. Szampanka już tam na mnie czekło. Idziemy, idziemy, nie ma na co się zatrzymywać. Gdzie tu jest wejście? Proszę mi powiedzieć. No nie gadajcie, że muszę wejść tutaj. No dobra, wchodzimy. Jolo. No to jest chyba tutaj. Widzowie, trzymajcie się, będzie akcja. A, do góry.
Uuu, witajcie, ale pierwsze sobie wezmę to, to, czytaj. A to się od mnie tu nie było? Co jest grane? Chyba że to było zablokowane. Bo ogólnie to odblokowałem jakiś, nie wiem, yy, jakąś, jakąś kurteczkę. Zmniejszenie hałasu ruchu. Hmm, ciekawe. A tutaj buty. A, to jest ogólnie taki, mogę cały zestaw założyć. Yy, zwiększa obrażenia zadawane przez noże. Ulala. Topory? Możemy rzucać toporami w tej grze? Nie wiedziałem. Dobra.
That's it.
Zobaczy, zobaczymy, co się stanie.
Let's put you back where you belong.
Ulala. Widzicie, ile mam totemów?
What's happening?
Co się dzieje? Co się kurwa dzieje? Oh yeah. To mi się podoba. Tylko przez tą latarkę ledwo co widzę. Dobra.
Coño! It's real! All of it.
To wszystko prawda. Dokładnie. Coś ty myślał, że to jest nieprawda? O, jest skrzyneczka. Co będzie w środku? Co to kurwa jest?
Gracias.
Ulala.
Oh.
Jo, widzowie. Czyżbym dostał jak... Gdzie to jest, kurde? Ekwipunek. Nie mogę zrobić teraz.
Wasn't there something about a guardian?
Supremo nowe dostałem. Szampanka, gdzie jesteś? To jest kurwa.
Why won't you stay in one place?
Reloading. Oh shit. Zostaw mnie. Dead.
How did you do that?
Szampanka. Uspokój się, uspokój się. Kurwa, ginę. Kurczę, umieram. A, a, a. Siema. No nie, proszę mnie zostawić. Lecz się. Taśmą, dokładnie tak. Taśmą się uleczymy. Taśma nam położy.
Huh? I'm sorry. But you attacked me first, remember?
Oho. Wstawaj. Ty, a to nie jest to nowe Amigos? Nowy Amigos będzie? Patrzcie się, Amigos nowy będzie. Oh yeah.
The ghost cat person.
Jest i on. Ona czy on? Ulala, podoba mi się ten kłotek. Patrzcie się, jaki zajebisty. Dobrze, że to nagrałem. Mamy Amigosa, Aluso.
Danny told me just finds a Juan Cortez Supremo. What does it look like?
Wooden rifle with runes, and the backpack has an animal skull.
That's not mine. Someone is ripping me off. You find them, Danny, you tell them to lawyer up and buy some fucking body armor.
Good luck suing gods.
Ten potrzebuje adwokata. Dobra. Amigos. Jest on wezwany? Odpraw. I co może być? Moc oluwasów. By szybko i cicho zabijać wrogów w ciemnościach. PogChamp. Szczegóły. Nawet w ogniu walki będzie... O kurde. Mhm.
A co, co trzeba zrobić, żeby to odblokować? Zobaczmy. Co potrzebujemy? Muszę zabić dwanaście wrogów w strefie zak- z- zakazanej, dobra. Każ... Pomoc eliminacji dwadzieścia cztery. Wzbudzić strach w pięćdziesięciu wrogach. Ulala. No nie wiem, czy będzie łatwo, ale mam nadzieję, że poradzimy. Ale mnie tu zastanawia jeszcze jedno. Tylko nie wiem, czy tam wejdę. Ale tam jest jakaś, jakaś znajdźka jeszcze, ale dobra. Olejmy to. Mamy nowego Amigos. A tutaj jest użyj mocy, żeby oznaczyć wrogów znajdujących się za osłoną. Jeżeli... O kurczę blad. Jeżeli używasz karabinu la Warli... Warlita, możesz strzelać przez ściany. Ulala. No to bierzemy, dobra. Mamy tutaj elegancko, dobra. Idziemy teraz. Idziemy wykonywać kolejną misję. Co tu mamy jeszcze jakieś tutaj? Hmm. A przelećmy się tu. A co? Nie można? Tak jest. Szybki desancik. Ten Supremo to jest bardzo ciekawe, bo będę... W sumie nie będę potrzebował już tych granatów. Jestem ciekaw, jak to będzie działać w praktyce. Dobra, idziemy. Jak tam wejść? Dobra, trzeba po drabinę wchodzić. Mam nadzieję, że wam się odcinki widzowie podobają.
You sure that cat is safe?
Oho, B znowu.
Very important.
Kurwa, co to ma być? Jezus. Ech, no, no ta. No, podobny nawet jesteś. Jezu.
My outfit. Stitch it together.
Eee.
Lives are on the line, honey.
Kurwa, uciekajmy stąd.
So are my poor feet.
Kurde, idę skoczyć z mostu.
Hey, it's terrible what happened.
Ej. Co możemy zrobić? No nie, nie, no nie przeczytałem. Rosa powiedziała, że żeby przeszukać budynki P D P na przylądku Mirador. No dobra. Dobra. Szybki desancik może być? Będzie szybki desancik, a co? Nie można. Ale kto to był? Jak on się mógł tak ubrać? Eee. Eee, mi się śniło po nocach. Mhm. Dobra, Dani, uspokój się, otworzę ci spadochron. Zobaczmy zdjęcie. Aha, no tak. Dobra, mam oznaczone na, na mapie Essa. Na dół szybuj, Dani. O, od razu spadochron. Może, może sprawdzimy, jak się sprawuje nasza nowa... Nie wiem, czy to jest ona, czy on.
I think I found one of those P D P booths.
Zobacz. Zobaczmy.
They've got pics of chameleons everywhere.
Burn it all, honey!
These hills are going to be the death of me.
Ulala! Ściąga ich duszę, czy co? Podoba mi się ten kot.
For me, for Yara.
Zamknij mordę.
Anton is at the helm, and no storm can ever bend
Co ja to mam zrobić?
Safe harbor.
That's one batch of evidence destroyed.
Aha, no ta. To tyle. Dobra. Chłop się pali, jedzie dalej, no ta. Dobra, na piechotę idziemy, niedaleko jest, więc szybkie cięcie. Ogólnie to wziąłem sobie terenowy samochód. I kurwa, i się... Kurde. No dobra, to idziemy na piechotę. Tutaj gdzieś było to coś. Ups, to nie ja. Wybaczcie. I co ja tu mam zrobić? Aha, bo mi wysłał zdjęcie. Co mi z tego, co mi z tego zdjęcie? Tutaj coś jest. Ciekawe jak to działa. Sprawdźmy to.
It's like I'm seeing through the eyes of the Luas.
Oho.
Go, Luso, go!
Co jest, kurwa? Ja pierdzielę, jakie dymy.
There, again. Luso, here! Go get them!
Wiesz ich? Oni nawet nie wiedzą o nas. Co jest, kurwa? To jest potężne.
Go get them!
<laughs>
Nice. Just need one more.
One more. Ciekawe, aha, a ostatniego mi oczywiście nie. Nie ten, nie zaznaczyli, no ta, standardowo. Jeszcze jakiś tu kogut jest chyba. A tu jest, dobra. Nice. Robiłem to. Gilberto.
Is Rosa mad when I'm in my dress, honey?
Rosa.
Sorry. Rosamel, I've destroyed three stations worth of evidence on your chameleons.
Your timing is magnifico. I need you to come to hotel.
Zejdź na dół, zejdź na dół, byczku.
The retirement party is about to start, and I need you to retire three coronels for good.
Mamy koguta.
These Singaos are responsible for more Yaran deaths than I can count.
No schodź.
And I can fucking count.
Okay. I'm headed to the hotel now.
No schodzisz czy co? Tu jestem.
I can already see the headlines.
Złaź stamtąd. No zejdź, babeczko.
Mastermind's triple hit assassination of corrupt officials.
Dobra, bierz go, piesku.
Binga, I'll sell the rights to a fancy T V channel.
Na piesku, kotku. Oh shit.
We'll be stars, Danny.
But I'm getting ahead of myself.
Dobrze. Pię- pięknie.
I'll send you some glamour shots of the targets now. Call when you're close.
Not only does she take money from Yankee spies, she was born into a life of
O kurde, znowu trzeba się gdzieś przenieść. Dobra, desancik szybciutki. A co? Jak ja kocham ten desancik.
Fantastico. Now, sneak in quietly.
You've waited long enough for some beauty in your lives, you poor dusty souls.
I swear, if you interrupt my solo, we will have words, Danny.
Well, wait no longer. It's me, your shining Rosamel!
Nie, nie mam granatu.
Ooh, are those pistolas in your pockets, or are you just happy to see me?
No ta. Ja tu mam wszystkich zabić?
I know you're all excited to celebrate, but there's going to be no shooting tonight. All right, maybe some shooting. But I swear, if anyone gets blood on these shoes, I am going to attach your cojones to a car battery.
Go, girl!
Only the best have come out tonight. Coronel Sonia Perez, fierce and ferocious, on the dance floor.
Go, Luso! Go! Go get them!
Coronel Raul Martinez.
<laughs> Patrzcie, co ten kot robi.
Show's over, everyone.
<laughs> Dobrze! Kocham tego kota. No to tańczy dalej. Oh shit. Wiecie co? Tu jest potrzebne jedno. Amigos. Kurde, co to jest za broń? Co ja to mam? To jest potrzebne to.
Air support.
Bierz go. Dobrze, dobrze. Dobra. Nie, coś się mu zrobili. Ty kurde, oh shit. Nie w tą stronę. Kurde, wyciągaj gwoździa z ręki i lecimy dalej. Kurlu, no kurwa, co to było? Chłopie, <laughs> nie. Kota mi zabili. Co za ciule. Ale ja się zemszczę. Ale dwóch już zabiłem, to raczej nie będę musiał od nowa wykonywać misji. Nie będę musiał, dobra. Ja wam dam. Haha, mamy Supremo.
I'm near the hotel.
Fantastico. Now, sneak in quietly.
Uuu.
I swear, if you interrupt my solo, we will have words, Danny.
Well, wait no longer.
Yeah.
It's me,
Ha,
Rosa Mel!
Go, girl!
Ooh, are those pistolas in your pockets, or are you just happy to see me? Now I know you're all excited to see.
Over here, Oluso!
Binga! I said no shooting, oh.
Uhu.
Show's over, everyone.
A.
Dale, Oluso! Get them, fuck!
Tam jeszcze ostatni jest.
Bring it here.
Oh shit.
Jak tam się wejść? Jak tam wejść na górę? Widzowie, podpowiedzcie mi na czacie. Dzięki. Zabiłem go? Dobra. Spadaj mi stąd, leszczu. Helikopterem. No jeszcze będziesz tutaj? No, serio? Poważnie? Nie trafiłem? A to co? Dawaj interakcja. Jedzie. Aha. A mogę jakąś akcję? O kur... O kurwa. Ty, ale co się tu stało? Ty, a ja mogę ich wszystkich tutaj porazić? To będzie ciekawe, widzowie. Widzowie, to będzie ciekawe. Dobra, widzowie. Idę, podejdę tutaj i zobaczę, co się stanie, jak to odpalę. Sprawdźmy to.
Now I know you're all excited to celebrate, but there's going to be no shooting tonight.
Nic się nie dzieje.
Maybe some shooting.
Ale czemu to nie działa?
But I swear, if anyone gets blood on these shoes, I am going to attach your cojones to a car battery.
Czemu to nie działa? Co jest grane? Nie rozumiem. No tak. Tak musiało się skończyć to. Dobra, zaczynamy imprezę. Spuściłem tą pumę, co tam jest.
Or are you just happy?
Ale moja puma z nią walczy.
I know you're all excited to celebrate, but there's going to be no shooting tonight.
No to będzie X D.
All right, maybe.
Dobra, odpalamy.
But I swear, if blood on these shoes, I am going to attach your cojones to a car battery.
Oh yeah.
Get them!
Only the best have come out tonight. Coronel Sonia Perez, fierce and ferocious, on the dance floor.
Russo!
Coronel Raul Martinez drinks too much.
Hoho. Cojones.
He'll need a liver transplant before they serve the appetizer.
Jeszcze tu dwóch jest wariatów. No i git. No i to by było na tyle. Łatwo poszło, nie? <laughs> Nawet, nawet helikoptera nie było.
The fat lady stops singing and this party is over. Adios, mis amores.
Elo. Tylko jest tutaj ten cholerny daje prąd. Nie, ja nie chcę zostać porażony ponownie. E. Oje. Nie rozumiem. A myślałem, że będzie się dało ich wszystkich porazić. No niestety się nie udało. Dobra. Lecimy z kolejną misją. O, tu jest jakaś zasadzka. A podejdę tutaj, a co? Podejdziemy tam na szybkiego. Pomożemy naszym braciom i siostrom. Więc widzimy się zaraz.
Vicente, you were pretty great yourself.
Glad to be of service. Is there anything else you need me to do?
Gilberta.
Actually, yes. My cameraman failed, and I want to do a big fuck you video to all of Castillo soldados out there, courtesy of Rosamel Paquete.
<laughs> Nie, proszę.
Come see me when you have a minute.
Nie, nie, nie. Już nie będę z tobą robił zadań żadnych. Chory człowieku.
Okay. Careful, Danny.
Chłop się przebrał za babę.
Go, girl!
Dobra.
Ty, ty z tym miotaczem się uspokój. Oh shit! Dobrze. Tu masz jeszcze, tu masz, wiesz, tu masz jeszcze jednego, bierz go. Bierz go, kocie. Dobrze. Czemu strzelasz do mojego kota? No i gitara, elegancko. Zrzut, z-, ukradnij zrzut. No to przecież ukradnę. Chcę, chcę ukraść i co? Nie da się. Nie da się go ukraść. Aha, teraz? No dobra. No, coś się zbugowało, ale działa. Wykonaliśmy, pomogliśmy w zasadzce, która była yy, wybitna, super, ekstra. Dobra, mamy kolejne zadanie. Co tu jest? Nie, znowu z tym... Dobra, idziemy do tego. Rozkręcamy imprezę. A już, kończ, już robimy z tym gościem misję, to już skończmy ją na raz na zawsze, bo... Znaczy to nie jest gość, to już jest kobieta. Gilberto, kurde. Rosa jakaś, kurde. Spotka się z Rosą. Nie, proszę. To jest znowu ten gościu, mierda. On jest zboczony. Ubiera się w babskie ciuszki. Jak tak można? Melek, co ty gadasz, kurde? Co ty, ty, ty kurde, jakiś chory jesteś. Ale ten gościu jest bardziej chory ode mnie. Dobra. Idziemy. Tutaj mi się przypomniała jedna misja z Wiedźmina. Aha. Gdzie chłop się przebrał za ptoka. A jak ktoś kojarzy, to niech napisze komentarz. <laughs> Nie. A ja muszę to oglądać?
Mis amores.
Eee.
It's true. I'm switching. I mean, I'm divorcing the government.
Co to jest?
Promised me a microphone, and they gave me a banana. I'd like to show them where they can shove their bananas.
Co to jest?
But that's another video.
Ja pierdzielę.
Point is, I will not be the flapping lips of the regime any longer.
Aleś ty piękny.
The truth is, I love La Moral and Libertad. They treat me right, and they want to treat us right. Mis amores, love yourselves more.
Co to jest?
We are not the world's medicine cabinet. We are Yara. And no matter what, always remember, Rosa loves you. Los amo a todos. Los amo a todos!
Co to kurwa było? Dobra, chłopie, ściągaj tej... Rozbieraj się. Zdejmuj te ciuchy. Aha. Dobra.
Hey.
Just heard the bad news.
Hej, hej.
Big loss for the...
Jeszcze coś będzie gadała? Aha, a tutaj gada ta Klara.
Dobra, widzowie. Lecimy dalej. Wykonaliśmy już misję tego gościa chorego. Tu jest jeszcze, jeszcze jakaś tutaj... Kurde, dawaj, idziemy tutaj. Jakieś kurczoki. Jaka szybka podróż, szybciutka. Nie będę nawet cięcia robił. Mogę z wami pogadać o czymś fajnym. Jak wam, nie wiem, minął dzień, wieczór, kiedy to oglądacie. Dobra, gdzie to jest? Pogadali, nie? Tu jest. Yy, w tą stronę, dobra. Aha, no tak. Ciekawe, co on znowu wymyśli.
Okay, papi, egg time. No broken ones or nothing, okay?
Potrzebuję tylko jednego jaja. No, to będziemy robić teraz misję z jajami, jakby ktoś pytał. <laughs> No to desancik, nie? Standardowo. Dobra, lecimy. Zbierz jajo naszprycowanego kurczaka dla Elvisa. Elvisa Presleya. Aha. Co to jest? Chyba świat kur.
Coño. I hear roosters. This must be the place.
No to... Oh shit. Uspokój się. <laughs> Co się tu kurwa dzieje?
God, that's fucked up.
Pojeba... Oh shit! Się kurwa wystraszyłem. Dobra, lecimy na górę, na pewno tutaj gdzieś będzie schowane. O kury, co tam? Co to jest za... O, jaja.
Coming with me, Chicky. I better smash the rest of these eggs.
<laughs> Zniszcz, czy mam zniszczyć? Ty, ale tu widzę tylko... No tyle. A gdzie jest reszta jaj? Ty! Kurczon! Nie da się ich zabić. No da się. Znikają. Z tego świata. <laughs> Oh shit. Reloading. <laughs> Co robię? Czy nie chcecie jajecznicy z nich? To będzie chyba lepsze, bo tak to się spalę za chwilę. A w lodówce jakieś są? <laughs> Dobra. Jeszcze gdzie? Kurde, bo się dom pali. Kurczoki. Niszczymy wszystkie jajca. Dobra. Jeszcze trochę zostało. Ciekawa mi... Kurwa. Pokój się, kogucie.
Ah, fucking cocks!
No, dokładnie. Pieprzone koguty.
Go, Luso!
Weź go ode mnie. Pa, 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 pa. Siema, co tam? Jak tam, jak tam jojka? Na miękko czy na twardo? Kurwa się pole. A, one się palą, dobra, git. Podpalić L i tyle by było na tyle. To by było na tyle.
Come back!
Nie come back, tylko wiesz, zabijaj tam dalej. Oho, tutaj będą ostatnie, las tutaj będą. Coś mi się tak wydaje. Jeszcze muzyka gra. Co to? Jajka się ten? Do muzyki rosną, czy jak? No i elegancko spłonąłem. Spaliłem całą farmę kogutów chorych. Chorych na głowę. Czemu nie mogę się szybkiej podróży mam dostarczyć? Nie, nie. To nie mogę szybką, szybką podróżą. Na świni pojadę. <laughs> Nie no, bez kitu. Nie, dobra widzowie. No to muszę, wiecie, na ko- o, będzie rozmowa. To może jednak nie będzie szybka podróż.
Hey, Elvis. Safe and sound. Your friend, different story.
Oh, for real? Coño, he was a good guy.
Konio.
You sound heartbroken. What's the deal with this egg, Elvis?
Everybody in Yara's got a side hustle. Cockfighting's expensive. Don't worry, okay? Just get back here.
Oh, nice kitty.
Dobra, dostarcz te jajca. O, już mogę. Idealnie. Wiecie, żeby mnie przynudzać na odcinku. A taka szybka podróż jest spoko. Elegancka.
Oye, Dani.
Elo, elo. Masz coś tam nowego dla mnie? No, wszystko na fulla jest. No to, to by było na tyle. Jeszcze zaraz z tym gościem jeszcze tu pogadamy. Wróciłem, wróciłem.
Yo, for real?
Masz jajca.
Papi, fuck yes. So listen, you did the right thing. We're gonna give our friend a nice funeral. And this egg is gonna go where it needs to go. Those nasty-ass birds are still out there. So, you know, watch yourself, huh? You're the realest, papi.
Jest najlepszy papi. <laughs> Okej. A ta babeczka ma takie, no...
Oye, Danny, Trejo's been ra-
Takie dodatkowe, takie misje. Jedno wykonywa, a takie, no, takie nudnawe trochę bym powiedział. Kontynuuj. Nasza babeczka sobie ładnie poradzi. Dawaj to. I cyk. I ostatni etap. Na dno. <laughs> Ukończona operacja. Też mi się podoba. Odbierz nagrodę, dziękuję, dobranoc. <laughs> Dobra, widzowie. No, ten odcinek był ogólnie taki dość ciekawy. Nie wspominając Gilber-, Gilberto, tak, Gilberto, który się przebrał za Rosa.
Smashed into each other on the run.
Yy, mamy nowego Amigos, nowe Supremo, no.
Lucky they made it out alive.
Niszczyliśmy jeszcze jajca. Więc ogólnie ciekawy ten filmik był. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Trzymajcie się. Do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie, papatki, hejo. Konio. <laughs>